Witam, z tej strony Ogrodnik. Proszę Państwa, mamy niedzielę dwudziesty pierwszy kwiecień. I takie coś u mnie jest, że pada śnieg. No proszę Państwa, to nieprawdopodobne, że o tej porze może śnieg jeszcze padać. To taki gruby, ojejku. Tu widać, że bez jest przykryty śniegiem już. O. Tutaj o. Tam wierzba jest. A się ten gałęzie. O, ciężki śnieg pada i jest mokry. Przede wszystkim, oj, gałęzie będą się w lesie łamać. No proszę Państwa, takie coś to nieprawdopodobne o tej porze. Chociaż możliwe, że w górach prawdopodobniejsze są takie rzeczy. Ale tutaj, no to coś niesamowitego. Jak pięknie pada śnieg. dwudziesty pierwszy kwiecień. Z rana. Niedziela. No coś niesamowitego, po prostu szok. Zobaczymy, jak długo będzie tak padać, bo później będzie trochę cieplej, to wiadomo, rozpuści się. Teraz może być jeden stopień na plusie, gdzieś koło zera u, u, u mnie tutaj. Ale to coś niesamowitego. Jak ładnie pada śnieg. Pięknie. Znaczy dla... Niedobrze, że tak jest, że pada śnieg o tej porze, ale no ładnie to wygląda ogólnie. Na tle zielonych już drzew i liści. No to nie wygląda to niesamowicie. Dobrze widzowie, ja już będę kończył, więc jeśli wam się podobało, o jeszcze co, piszcie, czy u was śnieg padał w komentarzach. Więc jeśli wam się podobało, to zostawcie suba, łapkę i komentarz. Cześć!